Yo! Buniek tutaj, League of Legends, witajcie na Aram! Tak, gramy Aram! Yeah, nie, ja się wcale z tego powodu nie cieszę. Tryb jest śmieszny, w ogóle dzieje się tu dużo i moim zdaniem rzeczy bez sensu. Oh well, miałem ochotę pokazać wam Aram, pokazuję wam Aram, od czasu do czasu pewnie zagram sobie Aram dla fanu. Akurat nie wylosowałem Malphite'a, zawsze, za każdym razem jak gram Aram, mam nadzieję grać czempionem, którym nie umiem grać w ogóle. No z tego względu, że to jest Aram, tutaj mogę sobie przetestować, nauczyć się ski, poczytać sobie na spokojnie i tak dalej, i tak dalej. I zobaczyć, co działa w teamfightach, a co nie. Przeglądarka w tle. Odzywa się. Oh well. Zobaczymy, jak to będzie. Składy widzicie. Ktoś tam rerolla u mnie rzucił, z tego co wiem. Nie wiem, jak drużynie przeciwników, oczywiście tego nie wiadomo. A już pewnie Aram graliście, to jest dość śmieszny tryb i taki na luzie, zero spiny, wchodzicie, gracie, wychodzicie i tak w kółko, i tak w kółko. Ogólnie nieźle, ale tak patrzę na pingi przeciwników, to coś mi się wydaje, że mają 4 razy premade. Co może być kiepsko, chociaż dość daleko ten premade musi mieszkać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. Wziąłem jakieś tam runy, jakieś tam mastyje. Mastyje jest w ogóle na Singed, no tak w ostatniej chwili w sumie wybrałem. Więc zobaczymy, czy się w ogóle sprawdzą. Bo nie wiem. Ciężko mi jest cokolwiek w tym momencie powiedzieć. Malphite, którego mam w tym momencie, będzie bardzo kiepski przeciwko drużynie przeciwników, dlatego że mają no, dwie postacie AP, heavy AP, burstujące, więc prawdopodobnie zrobię po prostu AP Malphite'a w tym momencie. Bardziej niż tankowatego. To moim zdaniem będzie lepszy, taki trochę tankowaty, trochę AP, żeby móc zburstować Ani bądź Veigara albo Caitlyn, kogokolwiek z nich. Ba, nawet Sona będzie dobra do zburstowania. Dobra, co my tu mamy w rekomendowane? Nie podobają mi się te rekomendowane. Mają dużo AP, więc zacznę w ten sposób. Potrzebuję trochę sustainu, więc zaczniemy tak. No i zdaniem to będzie dobre rozpoczęcie na Malphite, na to, co mam zamiar zrobić. I w ogóle.
Welcome to the Howling Abyss.
A, i tak to będę edytował, i tak będę edytował, muzyka może być głośniej. Autodaka jak założę, będzie ok. Nie mamy krowy. Nie mamy krowy, jo, jo. O. <laughs> Właśnie.
First blood.
Nie wiem, co to miało być, ale... Czy ja w powietrzu premade? To będzie beznadziejne strasznie.
Zdałem w ten sposób. Nie potrzebuję w ogóle W. W sumie AD Malphite. Korzystam swojego shielda. Bez sensu.
Ally has been slain.
Dlatego właśnie uznaję Aram za tryb średni.
Has been slain.
Okej.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Jestem dość tankowaty, nie przeszkadza mi to. Sana będzie denerwować, bo będzie w stanie leczyć przeciwników. Po prostu ja w sumie jestem zdania byle do szóstego. Jak tylko zdobędę w miarę jakoś szybko szósty level, to będzie ok. Rzucimy burst.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Tak. Jeszcze nie ma tych z healami. A to kiepsko.
User entered your channel.
Okej, okej.
Siema, buniek.
Cześć kaple. Akurat ja to nagrywam, zapomniałem wyłączyć TS-a z tła. Oj, oj, oj. Więc będziecie mieli kaplego w tle.
Siema, kaple jestem.
Co tam kaple słychać?
To siema, kaple jestem. A co? Nic, kurde. Coś mnie laguje, ale spoko.
Ja gram Arama, ale coś czuję, że szybko się skończy, bo drużyna, z którą gram, jest w ogóle jakaś samobójcza.
To jest właśnie Aram.
Nie. <laughs>
My graliśmy dzisiaj z jakimś gościem z Diamond 1.
Lol.
No, był taki cienki, chłopie, że na brąza.
Ale że graliście w teamie?
Brąza. Co?
Ale że graliście w teamie?
Tak. Brąza bym mu nie dał. Buniek, Star Warsy.
Ally has been slain.
Wiem, fajne są, nie?
O, wypas. Zajebiste są.
Ja wiem, w jakie gry grać, nie to co ty, jakiś tam WoW.
Bo to jest jak. A to jest jak WoW prawie.
Ja tam temu do WoWa.
Kurwa, jak tam tiery są, wszystko tam.
Kim grasz? Właśnie.
Widziałeś, co tu się dzieje?
Co?
Jakiś Licz Liguepedia.
Leaguepedia, no i co z tym?
Hotshot kontra Imak B, Darius kontra jakiś Javahan. Ale jaja. Next match, Best Driven kontra jakiś Hao.
A to oni przypadkiem nie grają ten...
To?
To chyba były mecze ten... Do jakichś dzieciaków, z tego co pamiętam.
An enemy has been slain.
Może. Ale ciekawe.
An ally has been slain.
No się ciekawe, no jak ciekawe. Muszę się dać zabić, bo kurczę, mam za dużo HP. Ja się za dużo golda. Ale się przejąłem.
Enemy has been slain.
Ty, bo ty awansowałeś to, ja nie wiem. Zobaczymy, jak nam pierwszy mecz pójdzie.
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
Hi, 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 hi.
Mówisz, że sobie pykasz Arama.
No, tak mówię, poczekam na ciebie, to akurat będzie.
A sobie zobaczę. Jak ty tam grasz?
Ja powiem ci nic specjalnego.
A kim grasz?
Malphite'a dostało.
No to fajnie, masz fajnie spoko. To na pewno powinieneś go zrobić, to nie pod tank.
<laughs> Sona unstoppable u przeciwników.
Shut down.
Co?
Sona u przeciwników unstoppable.
Slain.
A ja jeszcze ani razu nie zginąłem.
Na jedno to jest dobre, a na drugie nie, bo jak wrócisz, będziesz miał tyle itemów, chłopie, że...
<laughs> No, mam tylko 1800 golda, nie mam żadnych killów. No, ja mam 6 asyst. <laughs>
Ale dobry team mają.
Znaczy ja wiem. Jak w sumie łatwo sobie z nim poradzić, wiesz? Mamy Aniwię, to... O, zastanawiało mnie.
Has been slain.
Niezłego macie Alistara widzę.
Ally.
No w ogóle cały team samobójców. Giną za free.
Para samobójców mówisz.
No... Come on.
Za Sona na taleje.
No, naprawdę zaraz się ten podstawię im. Jak cały mój team wejdzie, to wpakuje się z ultem i po prostu, żeby tylko zginąć. W dupie to mam.
No tak jest, jak masz dużo kasy, to chłopie.
No, o to właśnie chodzi. No, dwa stany mi założyli.
Teraz ci powiem, mają raz, dwa, trzy, cztery, cztery w sumie, bo to tam wiesz.
No. Ech, mój team tak dużo nie potrafi zrobić, to... <clears throat>
Killing spree. Enemy double kill.
Kurde, ale macie mastery.
Enemy double kill! Mamy mastery. I co z nim?
Jest cienki.
Buduje się pod AD teraz.
Pod AD się zrobił?
No.
O ja pierdzielę. Co to za gość? Jak można AD się zrobić na aram?
Można, widać.
Nie. To niech ty jeszcze nie zginąłeś, kurde.
Właśnie przed chwilą zginąłem. Po prostu się rzuciłem na nich. Z małą nadzieją. Alistar wyjebuje pewne kille. <laughs> Widzę, że my tu pogramy.
Szybko pójdzie. Jak on jest AD, no to co to jest w ogóle? No jeszcze nie ma tego, jak się podłożyłeś.
Tak. Ojejku. Widzę tam triple killa.
Śmieję się już z tego Mastery, że jest pod AD?
No i co? Biłem raz, zaliczyłem double killa.
No widzę właśnie, jak masz mało hapsa, ściągnąłeś, ale
Mało hapsa to jest pikuś.
chyba zaraz będzie wejście chyba. Którą masz minutę? 7, znaczy ty masz 10:50, coś takiego, nie?
Nie wiem, zasłania mi ten do nagrywania czas. Zapomniałem sobie przestawić na środek ten licznik.
An ally has been slain.
No i po co się wbijać, jak oni mają 2000 stanów? Tanty.
No, mamy tego dnia.
Nie, ale najfajniej tak doskoczyć. O! Przecież przeżyję. No tak, tak. Nie wiem z której strony.
Ten Alistar też jakiś taki trochę dziwny.
Mam nadzieję, że tacy ludzie nigdy w życiu nie wejdą na rankeda.
Alistar to pierwsze co, to moim zdaniem powinien mieć buty, żeby doskakiwać, wybijać czy coś, a ten to zanim dojdzie czy coś zrobi, to... Jakby był Master Yi AP, to byście to wygrali spokojnie, chłopie.
Uhuhu. No, zapewne tak.
W głowie nie mieści.
An ally has been slain.
Miałbyś już ze 3 razy triple killa.
<laughs> Na serio. Alistar stoi w środku klatki Veigara i specjalnie goni, żeby się wjebać na stana. <laughs> Zamiast się błąkać po środku, żeby go nie zburstowali, żeby się nie dać zastanować. Ale bum, idzie sobie w ścianę. No, z tego nic nie mogłem zrobić.
Ła, też widzę takiego triple killa, że chociaż double killa to takiego, że masakra.
Ale bym miał wtedy ulta.
Ally has been slain.
A, zginąłem. <clears throat>
<coughs> Nie, jeszcze żyjesz i trzymasz się dobrze.
Ally has been slain.
Ja tam gram nie najgorzej, no. Gorzej z moim teamem.
No.
Który mało wie o życiu. <laughs> Ja mam nadzieję tych ludzi nigdy w życiu nie spotkać na żadnej grze rankingowej. <laughs> Chyba że przeciwko 5 na 5.
Nie wiem, czy ten Mastery w ogóle, czy to za gość.
Ale to jest chyba jakiś premade ci co grają.
U was?
No ze mną w teamie to jest chyba jakiś premade.
A kto z kim? Mastery z kim?
Nie wiem, oni są chyba wszyscy, bo oni są chyba Hiszpanami, coś takiego. Sona is dominating. <laughs> Krowa ginie. <laughs> No nawet nie popatrzy, czy mamy ulty, czy coś.
U mnie 6 razy zginęła.
Okej, team dominating, brawo. Jej! Jej, nareszcie koniec!
Teraz to żeś powiedział jak Voice.
Jej!
On tak zawsze. Jeee.
Jej! Jej! Aleluja, koniec! <laughs>
Już?
Tak, już koniec meczu. Przegraliśmy, nawet tureta nie wzięliśmy. <laughs> Żal. A, ten team jest beznadziejny. <laughs> Dobra,
Dawaj, Buniek, jeszcze jednego arama.
mówił dla was Buniek, trzymajcie się i do zobaczenia może w przyszłych aramach. Mam nadzieję, że kaple mi tym razem nie wpadnie na TS-a.
Na razie.
Cześć.